Hej! Witaj serdecznie na kanale KNtheRabbit, gdzie znajdziesz wszystko, co potrzebne na temat królików domowych. A w dzisiejszym wideo, tak jak zapewne domyślacie się po tytule filmu, będziemy mówić o domu tymczasowym. Film podzielony został na dwie części. W pierwszej będziemy mówić, jak zostać domem tymczasowym, jak wygląda rozmowa kwalifikacyjna i cały proces aż do momentu przejęcia królika pod swój dach. A w drugiej części pokażę Wam moją podopieczną, no i to, jak minął jej pierwszy tydzień w moim domu. O zostaniu domem tymczasowym myślałam od kilku ładnych już miesięcy, jednak dopiero gdy zobaczyłam post z siedemnastego grudnia na stronie na Facebooku azylu, który prosił wszystkie osoby, które mają taką możliwość, aby wziąć pod swój dach chociaż na krótki moment z jakiegoś azylanta, to właśnie wtedy zdecydowałam się, że to jest ten moment, że jestem gotowa. No i zdecydowałam się odpisać na ten post. Napisałam do fundacji maila, gdzie wyraziłam właśnie chęć zostania domem tymczasowym. Tego samego dnia w odpowiedzi dostałam ankietę, którą należy wypełnić, jeżeli chcemy zaadoptować królika bądź właśnie zostać takim domem tymczasowym. W ankiecie możecie znaleźć pytania odnośnie tego, czy macie już jakieś doświadczenie w opiece z królikami, co możecie zaoferować jako dom tymczasowy z wyposażenia dla takiego królika, a czy w domu są jeszcze jakieś inne zwierzęta. Są to pytania dosyć szczegółowe, natomiast one mają pomóc w komunikacji z fundacją, mają pomóc dobrać odpowiedniego królika do naszych warunków mieszkalnych i życiowych. Zalecam, aby odpowiadać na pytania szczerze, ponieważ wszelkie braki, jeżeli takowe się pojawią, zostaną później uzupełnione przez wolontariusza podczas rozmowy kwalifikacyjnej. Ja wypełniając tą ankietę, po kilku dniach otrzymałam e-maila, gdzie poproszono mnie o umówienie się na rozmowę kwalifikacyjną właśnie z jedną z wolontariuszek z fundacji. Każda rozmowa kwalifikacyjna z takim wolontariuszem zapewne będzie wyglądała inaczej u każdego, a pytania są też opierane odnośnie e, ankiety, którą wcześniej wypełnialiśmy, więc jeżeli pojawiają się jakieś ewentualne dodatkowe pytania, no to zostają właśnie one zadawane um, podczas tej rozmowy kwalifikacyjnej. Również my możemy zadawać różne pytania wolontariuszowi. A po takiej części formalnej zazwyczaj przychodzi też czas na opowieści z życia wolontariusza oraz rozmowę o królikach, więc takiej rozmowy nie trzeba się absolutnie w żaden sposób obawiać.
Ponieważ nawet jeżeli czegoś nie wiemy, to nie dyskwalifikuje nas to do zostania domem tymczasowym bądź do adopcji e, królika z fundacji. Po rozmowie kwalifikacyjnej dano mi jeszcze czas na zastanowienie się i podjęcie ostatecznej decyzji, natomiast ja byłam już na tamten czas zdecydowana. Reszta procesu e, kwalifikacyjnego odbywała się drogą mailową. Zostałam poproszona o wysłanie zdjęć kącika, w którym królik miałby mieszkać i ewentualnych wszystkich akcesoriów, które posiadałam, które mogły być przeznaczone właśnie dla tego podopiecznego. Później najdłużej trwało znalezienie transportu z Torunia w moje strony, ponieważ mieszkam na drugim końcu kraju, więc znalezienie transportu opiera się głównie na pomocy osób po prostu, które wyrażą chęć zabrania takiego królika w trasę ze sobą, jeżeli jadą aktualnie w daną stronę. Nam udało się to właśnie na początku lutego i tak czwartego lutego musiałam podjechać około pięćdziesiąt kilometrów jeszcze po swoją podopieczną, no i zabrać ją wtedy do domu. Po kilku dniach pobytu Concordii w moim domu otrzymałam kolejnego maila. W załączniku była umowa, którą musiałam wydrukować, wypełnić, podpisać i odesłać pod wskazany adres, aby oficjalnie móc już współpracować z fundacją jako ich dom tymczasowy. A jak już wspomniałam, musiałam po Concordię podjechać jakieś około sześćdziesiąt kilometrów od mojego miejsca zamieszkania. E, tutaj, jak widzicie, już miałam przygotowany kojec, miałam już wszystko ładnie rozłożone. A Concordia przez większość czasu siedziała w kojcu, dopiero po godzinie zdecydowała się wychylić łepek i zobaczyć, e, co się dzieje dookoła. Po lewej stronie możecie zauważyć tam w tle miseczkę z ziołami. To są zioła, które miała w, spakowane w czasie podróży z fundacji. E, no i tak właśnie Concordia się tutaj, um, zastanawiała, wyjść czy nie wyjść. W końcu zdecydowała się, że jednak wyjdzie i troszeczkę pozwiedza okolice. Jak widzicie, bardzo niepewnie stawia kroki, wącha wszystko dookoła. A ja oczywiście trzymałam się z dala, poza kratą. E, mówiłam do niej bardzo dużo, żeby już przyzwyczajała się powoli do mojego głosu. No ale jak widzicie, nie było żadnego problemu, a wzięła się od razu za jedzenie siana. Drugi i trzeci dzień, no niestety mam tutaj bardzo mało nagrań, bo byłam też wtedy w pracy i nie miałam za bardzo czasu też spędzać, e, e, na nagrywaniu. E, starałam się jakoś urozmaicić jej ten czas tymi grami. E, czwartego i piątego dnia, jak widzicie, e, Concordia lubi spędzać czas w swoim transporterze, który jeszcze jej wtedy na tamten czas zostawiłam, żeby miała zapachy, które zna, e, no i żeby czuła się bezpiecznie. Także zabawki miała, którymi była średnio zainteresowana raczej na tamten czas jeszcze.
E, tutaj też już starałam się przyzwyczajać ją do mojego dotyku i do tego, żebym kojarzyła jej się z czymś pozytywnym, czyli tutaj oczywiście jedzenie, także granulatem karmiłam ją z ręki, który bardzo chętnie podchodziła i jadła. No ale jak tylko granulat się kończył, no to oczywiście uciekała z powrotem do transportera albo do kuwety <laughs> i tyle jej było. No i tutaj jest takie standardowe nagranie tego, jak wygląda codzienny, codzienny poranek. Jak sprzątam, najpierw zaczynam od Concordii, bo ona robi zdecydowanie mniejszy bałagan. Jak widzicie, ładnie kuwetkuje, także zdarza jej się tylko porozrzucać trochę zioła. Oczywiście dalej jej nie dotykam, więc wykorzystuję po prostu moment, kiedy jest w transporterze, żeby ją wynieść z kojca, no i z powrotem w tym transporterze ją do tego kojca wprowadzam. I tak właśnie mija Concordii pierwszy tydzień w moim domu. Oczywiście planuję robić kolejne filmy, może po miesiącu czy po dwóch. Zobaczymy, jak sytuacja minęła, także jeżeli jesteście zainteresowani, to zachęcam do subskrybowania. A tymczasem dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego i pa pa!